Od lat stałymi punktami w terminarzu Speedway Grand Prix są państwa takie jak Polska, Szwecja, Dania, Wielka Brytania, Niemcy, Czechy oraz Łotwa. Ale oczywiście to nie są jedyne kraje, które gościły cykl Grand Prix na swoim terytorium. A więc jakie to były lokalizacje i dlaczego ich nie oglądamy w obecnym terminarzu Grand Prix? Dowiecie się na tym filmie. Zdecydowanie Austria nie kojarzy nam się z żużlem, a jednak miała tam miejsce w historii jedna runda cyklu Grand Prix i to w pierwszej edycji tego cyklu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Miasto Wiener Neustadt to ono gościło najlepszych żużlowców na świecie. Na owalu o długości trzystu osiemdziesięciu siedmiu metrów najlepiej spisał się Billy Hamill. On pokonał Tony'ego Rickardssona oraz Hansa Nielsena w wielkim finale. Jednak Grand Prix Austrii nie miało swojej drugiej edycji, gdyż zostało zastąpione rundą we Włoszech. W dziewięćdziesiątym szóstym roku po raz pierwszy zobaczyliśmy najlepszych żużlowców na torze w Lonigo. Łącznie edycji cyklu Speedway Grand Prix we Włoszech mieliśmy dziesięć razy więcej niż w Austrii, czyli po prostu dziesięć. Z kolei w Lonigo druga edycja dopiero doczekała się swojej realizacji w dwa tysiące piątym roku. A od dwa tysiące dziewiątego roku, gdy już byliśmy po pięciu rundach w Lonigo, przeszliśmy do Terenzano i tam Polacy mają zdecydowanie lepsze wspomnienia. W dwa tysiące dziewiątym roku oraz dwa tysiące dziesiątym triumfował Tomasz Gollob, a w dwa tysiące dziesiątym ta wygrana była o tyle lepsza, o tyle ważniejsza dla nas, że to ona przypieczętowała już przed ostatnią rundą cyklu tytuł mistrza świata Tomasza Golloba. Ostatecznie przygoda z Włochami zakończyła się w dwa tysiące trzynastym roku. Słaba frekwencja oraz niezbyt porywające ściganie przyczyniły się do tego, że już więcej cyklu Grand Prix we Włoszech nie oglądaliśmy. Kolejna niecodzienna lokalizacja, która miała miejsce w historii cyklu Grand Prix, to Norwegia, miasto Hamar. To ono gościło najlepszych żużlowców świata w latach dwa tysiące drugi oraz dwa tysiące czwarty. Co najciekawsze, była to jedyna lokalizacja w historii Grand Prix, która gościła najlepszych żużlowców świata nie na stadionie, a na hali. Ten stadion zdecydowanie najlepiej podpasował Tonemu Rickardssonowi, który wygrywał tam w dwa tysiące drugim oraz dwa tysiące czwartym roku. Ostatecznie promocja Speedwaya w Norwegii nie za bardzo się powiodła. Widzowie nie mieli dużego komfortu oglądania, chociażby przez olbrzymi hałas, albowiem odbijał się on od sufitów oraz ścian hali Vikingskipet, a w dodatku tor był dosyć dziurawy, co oczywiście nie sprzyjało dobremu ściganiu. Nowa Zelandia to tam żużel ma swoje korzenie i tam również zawitało Grand Prix w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące czternastego. Wszystko dzięki współpracy milionera oraz wielkiego fana żużla, Billa Buckleya z B S I. To dzięki niemu oglądaliśmy tam właśnie zawody cyklu Grand Prix. Pamięć polskim kibicom na pewno zapadła wygrana Jarosława Hampela przed Tomaszem Gollobem w dwa tysiące trzynastym roku. Z kolei rok później byliśmy świadkami sensacji. Martin Smolinski wygrał jako pierwszy Niemiec w historii rundę cyklu Grand Prix właśnie w Auckland. A obecnie na ekranie widzicie wyśmienity pojedynek Emila Sajfutdinowa z Darcym Wardem z dwa tysiące trzynastego roku.
Out in front, really putting on a show. Sayfutdinov back again up the inside, replace the compliment. One turn to Which way is it going to go? Ward down to the line, gets the drive!
Nie tylko Nowa Zelandia, ale również Australia gościła zawody cyklu Grand Prix na swoim terytorium. W dwa tysiące drugim roku było to Sydney, ale tylko jednorazowo. Wygrał wówczas Greg Hancock, a z kolei rok po Auckland zmiana lokalizacji nastąpiła właśnie do Australii, do Melbourne. I tam również przez trzy lata oglądaliśmy najlepszych żużlowców na świecie. I tak oto w tym roku mija już osiem lat od ostatniej rundy w Australii. Nowi promotorzy z Discovery obiecywali, że będzie otwarcie na nowy rynek, że będzie ekspansja żużla i przede wszystkim powrót rundy w Australii, ale żadnej z tych rzeczy się po prostu nie doczekaliśmy. Co ciekawe, terminarz Grand Prix z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przewidywał rundę w Australii jako dwunastą i zarazem ostatnią w cyklu, ale koniec końców niestety do niej nie doszło. Jednak wróćmy też na chwilę do Skandynawii. Tam swój mały epizod z Grand Prix miała Finlandia. Miasto Tampere gościło dwukrotnie najlepszych żużlowców na świecie w latach dwa tysiące czternastym oraz dwa tysiące piętnastym. Jednak promocja żużla w Finlandii nie za bardzo się powiodła. Tamtejszy sztuczny tor był dosyć dziurawy, co niestety powodowało, że jazda nie była płynna ani ciekawa, ani tym bardziej frekwencja nie powalała na kolana, co spowodowało, że właśnie już po prostu nie oglądaliśmy więcej żużla w Finlandii. Żużel oglądaliśmy również w Chorwacji, w mieście Goričan. Pierwsza runda Grand Prix w Chorwacji miała miejsce w dwa tysiące dziesiątym roku i oglądaliśmy ją przez trzy lata do roku dwa tysiące dwunastego, ale po dekadzie wróciliśmy i od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku oglądaliśmy tam już żużel, ale również tylko przez trzy lata, bo już od tego sezonu, jak wiemy, Goričan nie oglądamy. Koniec końców promocja żużla w Chorwacji nie wyszła, bo jak sami widzimy, nie mamy po prostu rodowitych zawodników z Chorwacji. Obecnie jedynym reprezentantem jest Matej Żagar, który po prostu na ten sezon zmienił swoją licencję ze słoweńskiej na chorwacką. A Polacy z Goričan mają dobre wspomnienia. Bartosz Zmarzlik triumfował tam w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego oraz dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Warto dodać, że na drugim stopniu podium w dwa tysiące dwudziestym drugim roku obok Bartka stanął Maciej Janowski. I teraz wyobraźcie sobie, gdyby te wszystkie lokalizacje zebrać do kupy z tymi obecnymi, to naprawdę byłby ciekawy cykl z wieloma państwami, wieloma rundami, no i zróżnicowanymi lokalizacjami. Niestety wiemy, różne złe czynniki, takie jak frekwencja, czy po prostu jakość ścigania wpływają na to, że obecnie zawodów tam nie oglądamy. A jakich lokalizacji Wam najbardziej brakuje w cyklu? Chętnie o tym poczytam, więc dajcie mi znać w komentarzach. Tyle na dzisiaj ode mnie, cześć!